Pracujemy w młodym i dynamicznym zespole.
W tej pracy najbardziej cieszy mnie nieustanna możliwość rozwoju. Nie za mocno?
Nie, nie, super.
A, proszę.
Dziękuję.
Daję tym chłopakom stabilne zatrudnienie i możliwość stałego podnoszenia swoich kompetencji.
No i oczywiście służbowe auto.
Dobra, dajcie mi tego agregata w gablotę i jedziemy z taborem. Jak to się kurwa zamyka? A. Jak to się kurwa otwiera? No. I wyjmijcie typa i kopsnijcie mu jakiś szpadel.
Co?
Łopatę w sensie.
No gdzie jest łopata?
Ja myślałem, że ty wziąłeś.
No jak? No przecież ty miałeś wziąć.
Panowie, kurwa jego mać. Nie wziąć, tylko wziąć. Wziąć, oczywiście. Jak piszemy to wziąłem, wzięłam, wzięli. Ale jedyna dopuszczalna forma w wymowie to wziąłem, wzięłam, wzięli. Samogłoski nosowe przed L i E tracą swoją nosowość.
No wiadomo, no bo się denazalizują.
Dokładnie. No, czy to jest takie trudne do chuja? Ja wziąłem łopatę.
To dobrze, bo ja nie wziąłem.
On wziął łopatę.
Jezus Maria, przecież mówię wam, no nie mam, no.
Co mam sobie powiedzieć?
Ja wziąłem, no.
Fajny chłopak, dobrze, że go mamy.
Szefie, bo to Poliak, skurwysyn. Wyłącza silnik?
No debil. Debil.
Zastanawiacie się, dlaczego mam taki dobry humor? Wczoraj zdarzyła się taka sytuacja, która zrobiła mi cały dzień. Wiszę im kolosalną kasę. A wczoraj przepisałem cały swój majątek na teściową. Aż żałuję, że nie doczekam dnia, kiedy mamusia pozna chłopaków.
Kabaret skeczów męczących w premierowej odsłonie najlepszego humoru w Polskiej Nocy Kabaretowej 2025. Informacje i bilety polskanockabaretowa.pl.